Czy wiesz, ile czasu w ciągu całego naszego życia poświęcamy na czynność usuwania zbędnego owłosienia? Zakładamy, że zaczynamy się depilować w wieku piętnastu lat, natomiast odpuszczamy już w wieku sześćdziesięciu. Wychodzi nam średnio sto dni. Sporo, prawda? I chciałam Ci dzisiaj pokazać rozwiązanie, które pozwoli Ci zaoszczędzić swój cenny czas. Cześć, nazywam się Aleksandra Bujdo, jestem kosmetologiem. Od sześciu lat pracuję w branży beauty, prowadzę także swój własny gabinet kosmetologiczny, a w wolnym czasie dzielę się właśnie z Wami wiedzą w temacie beauty. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać urządzenie do epilacji, jakim jest Garett Beauty Flash Pro. Tak, dobrze słyszałyście, powiedziałam do epilacji, a nie do depilacji. I już Wam tłumaczę tą prostą różnicę. Epilacja polega na długotrwałym usuwaniu naszego owłosienia. Natomiast depilacja jest wtedy, kiedy na przykład używamy maszynki, używamy depilatora, pensety czy wosku i tak naprawdę efekt jest bardzo krótkotrwały. Tak więc to nazywamy epilatorem. Zapewne zastanawiacie się, w jaki sposób takie urządzenie jest w stanie usunąć nasze owłosienie. Już Wam tłumaczę. Jak widzicie, jest tutaj taka prostokątna lampka, która zresztą jest większa niż w innych standardowych urządzeniach. Dzięki temu właśnie ta powierzchnia usuwająca nasze owłosienie jest jeszcze większa. Tutaj jest lampa ksenonowa, która puszcza wiązkę światła. Natomiast w naszych włosach znajduje się melanina. Melanina jest barwnikiem właśnie albo w naszych włosach, albo w naszej skórze, ale konkretnie nam chodzi tutaj o włos. Melanina ma zdolność do pochłaniania światła i ona właśnie będzie pochłaniać tą wiązkę światła. I kiedy dochodzi do połączenia melaniny z tym światłem, to wiązka światła zamienia się w ciepło. I wówczas dochodzi do termicznego albo osłabienia, albo uszkodzenia naszego włosa. Oczywiście chodzi nam o to, żeby go usunąć, tak, żebyśmy już pozbyły się naszych włosów na zawsze. Ale nie jest to takie proste, już Wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ jest jeden warunek, który musi spełnić nasz włos. Musi on się znajdować w fazie anagenu, czyli w fazie wzrostu. Nasze włosy przechodzą przez trzy fazy: anagen, telogen oraz katagen. I gdyby wszystkie włosy były zawsze w fazie anagenu, to na przykład jutro wszystkie włosy by nam wypadły i musiałyby na nowo odrastać. A dzięki temu, że każdy włos jest w innej fazie, to po prostu nie zauważamy tego, że jeden włos nam wypada, a drugi nam ginie. W anagenie jest konkretne rozmieszczenie melaniny, takie, które właśnie sprzyja usuwaniu włosków. Dlatego niestety nie wystarczy użyć tego urządzenia raz, tylko trzeba przejść przez, powiedziałabym, takie dwie fazy. Jedna to jest faza aktywna, a druga to jest faza podtrzymująca. I zacznijmy sobie teraz od fazy aktywnej, która trwa osiem tygodni. Tą fazę aktywną, która trwa osiem tygodni, dzielimy sobie jeszcze na pół. I w tym konkretnym urządzeniu epilujemy się tak dwa razy w tygodniu przez pierwsze cztery tygodnie, a następnie raz w tygodniu przez kolejne cztery tygodnie. Czyli powtórzę jeszcze raz, faza aktywna trwająca osiem tygodni. Pierwsze cztery tygodnie fazy aktywnej depilujemy się dwa razy w tygodniu, a kolejne cztery tygodnie już tylko raz. I przechodzimy sobie teraz do fazy podtrzymującej nasze efekty. Czyli wystarczy, że użyjemy sobie tego urządzenia raz na miesiąc i będziemy się cieszyć długotrwałymi efektami, oczywiście gładkimi nogami czy inną okolicą, którą poddajemy naszemu zabiegowi. Jakie włosy kwalifikują się do zabiegu? Niestety nie wszystkie. Tak jak wcześniej mówiłam, chodzi nam tutaj o melaninę. O ten barwnik, który właśnie pochłania światło. Im ciemniejsze włosy, tym więcej melaniny, tym lepsze pochłanianie światła i oczywiście lepszy efekt termiczny, więc usuwanie naszego owłosienia. Jeśli mamy ciemne włosy, a dodatkowo mamy jasną karnację, to świetnie wpisujemy się do tego zabiegu. Natomiast jeśli mamy siwe włosy, rude, jasny blond, to niestety tam jest bardzo malutko melaniny, a w siwych nie ma wcale. W związku z tym nie ma tego chromoforu, który będzie nam tą wiązkę światła pochłaniał. Jak się przygotować do zabiegu? Wystarczy, że przed użyciem tego urządzenia zgolimy nasze wszystkie włosy na króciutko najzwyklejszą w świecie maszynką do golenia. Maszynkę taką macie także dołączoną do urządzenia, więc jeśli nie macie swojej, to spokojnie możecie skorzystać z tej. Pamiętajcie, że wasza skóra powinna być osuszona i oczywiście niepodrażniona po goleniu. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć. Jeśli w miejscu, w którym chcecie się epilować, macie tatuaż, to oczywiście omińcie to miejsce, ponieważ to urządzenie działa w taki sposób, że możecie także usunąć Wasz tatuaż. To miejsce oczywiście omijamy. Tak samo postępujemy ze znamionami barwnikowymi, czyli jakieś większe pieprzyki też oczywiście pomijamy. No dobrze, przejdźmy sobie teraz do praktyki. Pokażę Wam, w jaki sposób to urządzenie używać. Pamiętajcie, że urządzenie powinno być podłączone do zasilania, tylko wtedy działa. Słyszymy dźwięk, tak? Zapaliła nam się przez chwilę niebieska lampeczka, ale jak tego używać, już Wam pokazuję. Mamy z tyłu trzy przyciski. Ten środkowy służy do załączania urządzenia, więc naciskamy na środku i już słyszymy nasz wiatraczek, który będzie chłodzić naszą lampę, tak? Oczywiście lampa się nagrzewa, więc musi tutaj być taki, e, taki mechanizm. I od razu na wyświetlaczu nam się e, wyświetla, jaki jest poziom mocy. Zaczynamy sobie od jedynki. Jeśli nigdy nie stosowałyście tego typu urządzenia, to zacznijcie sobie oczywiście od poziomu numer jeden i sprawdźcie na Waszym włosie, w jaki sposób reaguje. Ale zanim przejdziemy do testowania tego, to chciałam Wam powiedzieć, co jeszcze się znajduje na wyświetlaczu. Więc tak, pierwsze co to poziom mocy, tak jak wcześniej mówiłam. Drugie to tryb pracy, czyli na włoski, na drobne linie i zmarszczki oraz trzeci tryb na przebarwienia potrądzikowe, ale o tym sobie powiemy jeszcze na końcu. I jeszcze na dole pokazuje nam się, ile zostało nam impulsów świetlnych do wykorzystania. Jest ich dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. U mnie oczywiście na urządzenie jest mniej, ponieważ tego urządzenia używam. Jest to bardzo dużo impulsów, więc szczerze mówiąc ciężko będzie to zużyć. Więc tak, jeśli chcemy sobie zwiększyć moc naszego zabiegu, to po prostu naciskamy sobie plusik i możemy e, dojść aż do dziewiątki. Co możemy jeszcze zmienić? Tak jak wcześniej mówiłam, H R, S C, R A. To są te tryby, tak jak wcześniej mówiłam, albo na włoski, albo na zmarszczki, albo na przebarwienia. No i możemy sobie tym po prostu tutaj regulować. Tutaj u góry mamy kropeczki, gdzie jest odprowadzane, odprowadzane powietrze, tak, z tego wiatraczka, więc nie zaciskamy sobie tego w ten sposób, bo po prostu nam się zagrzeje urządzenie. Jeśli stosujecie to pierwszy raz, to zostańcie sobie przy jedynce, więc ja sobie zmniejszę. I pamiętajcie o tym, żeby koniecznie ubrać okulary. Oczywiście to nie jest laser, więc spokojnie tutaj Wam się jakaś wielka krzywda nie stanie, natomiast no, nie powinniśmy patrzeć prosto w światło. Zakładamy nasze okulary. Przyznajcie, że są bardzo stylowe. I teraz tutaj mamy taki przycisk. Możemy tego trybu używać w sposób manualny, czyli sami przyciskamy, albo możemy tego użyć w sposób automatyczny, czyli przyciskamy dłużej ten tutaj przycisk i pojawia nam się informacja auto, czyli mruga nam taki napis auto. I to znaczy, że urządzenie samo będzie nam emitować ten impuls. Musimy sobie tylko zmieniać miejsce, tak? W taki sposób. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Jeśli jesteśmy w trybie auto, to pamiętajmy o tym, aby głowicę cały czas przesuwać, tak aby po prostu się nie poparzyć. Nie powinno być więcej uderzeń na jedno przyłożenie niż jedno. Więc cały czas przesuwamy naszą głowicę, tak? Kiedy nie mamy naszej głowicy przy ciele, to ona oczywiście nie pracuje. Jeśli robicie to pierwszy raz, zacznijcie sobie od jedynki. Jeśli yy, jesteście w stanie na przykład dojść sobie tam do jakichś większych poziomów, ja spokojnie sobie pracuję na dziewiątce, to oczywiście dobrze jest pracować na tym wyższym poziomie, ponieważ on będzie bardziej skuteczny, tak? Ale każdy też ma inny próg bólu, więc najważniejsze to bezpieczeństwo, żeby po prostu się nie poparzyć. Jeśli głowica w pewnym momencie będzie dla Ciebie za gorąca, to albo zmniejsz sobie moc, albo po prostu odłóż urządzenie na kilka sekund. Dobrze, ja sobie teraz wyłączę to urządzenie, bo chciałam Wam powiedzieć jeszcze o czymś ważnym. Może okulary też zdejmę. A mianowicie o tym, że jak widzicie, ta głowica jest tutaj w kształcie takiego jajeczka, ale to nie znaczy, że wszędzie działa to światło. To jest nasz obszar zabiegowy, jest on oczywiście duży, więc jeśli chcemy działać miejsce przy miejscu, no to musimy po prostu działać jakby trochę na zakładkę, czyli nie w obrębie tylko tego, tego, tej głowicy, tylko właśnie pamiętając, że tylko ten prostokącik nas naświetla, tak? Czyli działamy sobie na zakładkę. Najważniejsze to tak naprawdę stosować się do zaleceń producenta, więc oczywiście przeczytajcie sobie ulotkę przed użyciem takiego urządzenia. Co Wam mogę od razu powiedzieć, kobiety y, ciężarne czy kobiety karmiące piersią nie powinny stosować takiego urządzenia. Tak jak Wam wcześniej wspominałam, to urządzenie posiada y, opcję nie tylko usuwania owłosienia, ale także niwelowania drobnych linii zmarszczek i usuwania przebarwień. Natomiast te dwa tryby są przeznaczone tylko dla profesjonalistów, więc one powinny być stosowane jedynie przez osoby wykwalifikowane, na przykład przez kosmetologów.
Oczywiście jest to ze względu bezpieczeństwa dla Waszego dobra, ponieważ kosmetolog jest w stanie ocenić Wasz aktualny stan cery i dobrać Wam konkretny zabieg. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny i że teraz już będziecie wiedzieć, w jaki sposób wykonywać właśnie epilację takim urządzeniem. Zachęcam Was do wypróbowania urządzenia Garett Beauty Flash Pro i cieszenia się efektem gładkiej skóry.